Cześć, witajcie w kolejnym odcinku naszego małego vloga o małej przyczepce. Jak widzicie, w końcu wyrwaliśmy się w tym sezonie z domu. Jesteśmy właśnie w trakcie postoju. Jesteśmy w drodze w okolice Czaplinka. Tam postaramy znaleźć się jakiś kemping i troszkę sobie odsapnąć i przetestować nasze remontowe sprawy w takim dłuższym pobycie. Niestety wczoraj, kiedy pakowaliśmy przyczepę, słuchajcie, zepsuła nam się pompka wody, dlatego dziś po drodze kupiliśmy sobie taki dziesięciolitrowy baniaczek na wodę z gustownym kranikiem. Kosztował trzydzieści pięć złotych. Będziemy mieli system, grawitacyjny system y, używania wody. Załoga już w samochodzie, jak widzicie, mam zastępstwo. Och, myślałem, że będzie fajnie, a moje zastępstwo właśnie zwiało do tyłu.
Oh yeah.
<laughs> Jest potwornie gorąco, granice trzydziestu stopni. Upalnie, mamy nadzieję, że nie trafimy na jakąś burzę. Niebo spowija dosyć gruba warstwa chmur, słońce się przez nie delikatnie przebija. Jest masakra, leje się ze mnie niesamowicie. A kto tu tak szaleje? Ktoś chyba powinien na swoje miejsce wskoczyć, co? Jeszcze tylko mała kontrola zaczepu. Czy wszystko w porządku, poszarpane, nic nie lata. Do celu zostało nam jakieś siedemdziesiąt kilometrów. Jedziemy, tak jak mówiłem, w stronę Czaplinka. Załoga gotowa do drogi?
Gotowa!
Jedziemy? No jedziemy.
Jedziemy!
I dojechaliśmy na miejsce. Jesteśmy na kempingu Wajk nad Jeziorem Drawskim. Później Wam pokażę, jak to tu wygląda. A tymczasem przygotowałem sobie tutaj przedsionek. Zauważyłem, że wiele osób na forum pyta, jak rozłożyć stelaż. Muszę przyznać, że dla mnie za pierwszym razem to też była zagadka. Mój stelaż jest niepełny, brakuje mi tu przedniej ścianki, także postaram Wam się to pokazać, jak powinien wyglądać. Z tym, że bierzcie pod uwagę, że tutaj powinny być jeszcze dwie rurki. Jest, słuchajcie, tak mega gorąco. Justyna z dzieciakami poleciała nad wodę, a ja zostałem, żeby przedsionek do końca rozłożyć razem z Wami, rozłożyć do końca obóz. Tak jak widzicie, założyliśmy tylko z Justyną przedsionek na kedrę, a resztę zrobimy razem.
Pierwszą rzeczą, na którą należy zwrócić uwagę przy rozkładaniu stelaża takiego klasycznego niewiadówkowego, jest to, że te szpikulce przy nogach, niestety zapomniałem wziąć miarki, więc w domu pomierzę wszystkie nóżki, wszystkie części, z których u mnie składają się, widzicie, nóżki składają się z trzech połączonych rurek. Więc wracając do nogi, wiele osób, w tym ja na samym początku, ten szpikulec układałem do góry, do otworu w przedsionku, na którym trzyma się napięty, napięty namiot. Tylko że, aby to zrobić, widzicie, tutaj są takie trójniki i to to jest ta część, która powinna iść do góry namiotu. Na nią nakłada się rozpórkę, która idzie do przyczepy. Zakończona jest takim plastikiem, który wchodzi właśnie na ten trzpień. A ten kolec przy nóżce służy do tego, aby nogę wbić w podłoże, zakotwiczyć. I teraz cała zabawa w przedsionku to jest odpowiednie włożenie takich właśnie trójników. Widzicie, każdy z nich jest inny, każdy rozchodzi się pod innym kątem. Tak, poczekajcie, o, może uda mi się to pokazać w ten sposób. Zobaczcie, ten, który jest z boku, po prawej stronie, czy po lewej, <laughs> w zależności od której staniemy, każda z tych wypustek wychodzi pod innym kątem. I tak jak mówiłem, to jest cała trudność w rozłożeniu tego przedsionka. Trzeba to zrobić w ten sposób, aby do nóżki wychodził pionowy ten koniec, który wkłada się w rurkę. Trzpień ma wychodzić do góry. Pod kątem prostym ta końcówka ma wychodzić do przodu przedsionka, tak aby podtrzymywać zewnętrzny daszek, a ta, która jest skierowana mniej więcej czterdzieści pięć stopni, ciężko mi ocenić, no może, może nie. <laughs> Nie chciałbym wam tutaj, was tutaj wprowadzać w błąd z tymi kątami, ale ta, która jest skośna, to jest ta część pomiędzy dwoma nogami. Ona ma zbudować nam tutaj na środku trójkąt i rozeprzeć boki przedsionka. Zaraz Wam pokażę. Czyli, tak jak mówiłem, pionową część tą z trzpieniem wkładamy w nogę.
Następnie tą skośną częścią, tą wychodzącą do góry, wkładamy w podporę jakby środka przedsionka, ten przedni daszek, ten przedni trójkąt, a z przodu dokładamy część, która podtrzymuje ten daszek za drzwiami. Tutaj są te drzwi takie szerokie, a to jest ta część, która podpiera daszek. A na trzpień z trójnika, który w sumie z czwórnika, który wychodzi do góry, nakładamy rozpórkę boczną, która podtrzymuje nam boczną ścianę namiotu. Na środku składaliśmy tą część i widzicie, to jest ta, która idzie skośnie do góry. I na środku mamy taki łącznik w sumie na cztery rurki i trzpień do góry. To jest ten łącznik, który właśnie dajemy na środku. Tutaj te dwa skośne, czekajcie, spróbuję od tej strony. Dwie rurki, które wychodzą po skosie do dołu, to są właśnie te rurki do nóżek, do bocznych ścian przedsionka. Rurki, które wychodzą w poziomie prostopadle do trzpienia, to jest ta rurka, która przychodzi na środek, dokładnie w to miejsce przedsionka, podtrzymuje środek dachu i z przodu wychodzi rurka, która podtrzymuje daszek ten przedni. W moim przypadku tutaj brakuje tych rurek bocznych i mam tylko taki trójnik, widzicie, trzpień pionowy do góry do namiotu, dwa rozchodzące się pod skosem, tak samo jak w tym, żeby zbudować trójkąt naszego dachu i jeden wychodzący, jeden łącznik wychodzący poziomo, aby dołączyć go do tej rurki. I tak wygląda konstrukcja przedsionka. Kiedy już ogarniecie, który trójkąt gdzie umiejscowić, ta konstrukcja jest naprawdę banalna i łatwo ją złożyć. A teraz spróbuję to zrobić <laughs> sam pod namiotem. Zawsze robiła to ze mną Justyna. Spróbuję to teraz wykonać samodzielnie. No szczerze mówiąc, nie sądziłem, że uda mi się to zrobić samemu, ale <laughs> namiot stoi. I teraz słuchajcie.
Żeby dołożyć te nóżki, zobaczcie, jak to tutaj jest urządzone. Tutaj w narożniku mamy takie oczko, przez które przechodzi pionowy trzpień. Pomiędzy namiotem a e, trójnikiem e, przekładamy wzmocnienie e, ścianki, czy wzmocnienie dachu, dachościanki, jak zwał, tak zwał. I teraz tu przy kedrze są takie gniazda, w które należy włożyć rurki, aby to się trzymało. I teraz, żeby zamontować ten wspornik daszku, widzicie, tu jest takie ucho, przez które przechodzi ten poziomy trójniczek. Wystarczy założyć to wzmocnienie daszku i naciągnąć tutaj na ten otworek, który jest do tego przygotowany. To samo robimy z trójnikiem i naciągamy namiot na ten szpikulec, ten trzpień. Tu są takie kieszenie właśnie na te poprzednie, poprzeczne rurki, ale my ich nie posiadamy i szczerze mówiąc nie są one tu potrzebne. Założymy teraz jeszcze jedno, jedną podporę tego przedniego daszku i znowu naciąganie. I ten daszek przed drzwi już mamy rozciągnięty. I to już by była cała nasza praca, cała nasza filozofia. Mamy tutaj rozłożony przedsionek. Wystarczy teraz przywiązać ścianki do nóżek, ustawić nóżki w odpowiedni sposób, a na koniec przymocować fartuch do podłoża za pomocą szpilek lub śledzi przez te takie gumowe uszy. I tak jak mówiłem, na końcu szpileczkami przypinamy sobie namiot do podłoża. Tylko wiecie co, ja to chyba nigdy jednak nie będę miał młotka. Zawsze muszę sobie <laughs> radzić czymś, co jest w okolicy. Teraz podłożymy sobie na prędce przygotowany baniaczek na szarą wodę. I ustawimy sobie nasz grawitacyjny system kranowy. Na dziś wydano ostrzeżenie burzowe, także dopnę sobie jeszcze takie dodatkowe linki, które zakotwiczę do ziemi, żeby lepiej naciągnąć i lepiej przytrzymać przedsionek.
Nasze grzdyle wróciły już z nad jeziora. <laughs> A ty łobuzie mały. Justyna nas tutaj rozpakowywuje. Toaleta trafiła starym systemem do namiotu przebieralni, który jest w przedsionku. A teraz rozłożymy sobie szafeczkę z Decathlonu. Pamiętacie, w zeszłym roku pożyczyłem taką od brata. Bardzo nam się spodobała, więc kupiliśmy też jedną dla siebie.
Otwieramy?
Otwieramy. <laughs> O, widzicie, jeszcze nówka sztuka nieśmigana.
Czekaj, może.
Jeszcze z kartonikami. Chyba to trzeba w całości wyciągnąć, wiesz?
No dobra. Okej. Są jakieś części, półki, tak?
Tak, tu są półeczki. Justyna, nasza mistrzyni rozkładania wszystkiego. O, czekaj, no to tak, jak widzicie, składa się bardzo, rozkłada się bardzo prosto. Wiesz co, może weźmiemy ją do góry nogami.
Okej. Aha, i tu się spina.
No.
Ekstra.
I szafeczka jest prawie gotowa. Teraz założymy blacik. Czekaj, tutaj idzie ta osłona na kuchenkę. Blacik wystarczy wcisnąć.
Czekaj. O, teraz no.
A tutaj w środku prosto z Chin przyjechała do nas osłona do kuchenki. Pomożesz mi, Misiek?
Mhm.
Wystarczy włożyć przygotowane otwory. Weszło wszędzie? O, super.
Elegancko. Mhm.
W środku znajdują się półeczki. To chyba do tej mniejszej, nie? Przegrody. A ta trzecia idzie tutaj.
Chyba tu na dół. Okej.
I tak w kilka sekund rozłożyliśmy naszą letnią kuchnię. I na szafeczce ląduje nasza kuchenka turystyczna.
Czajniczek na górę. I tym razem, wiecie co, z racji tego, że i tak korzystamy zawsze z prądu, wzięliśmy ze sobą taką jednopalnikową, <laughs> jednogrzałkową płytę, kuchenkę indukcyjną. Nie wiem, czy użyjemy jej tym razem, ale wiecie, przywieźliśmy, to wyciągniemy. A co? I zrobił się, kochani, już wieczór. Nie wytrzymałem, musiałem skoczyć do jeziora, ochłodzić się troszeczkę. Dzisiaj jest tak mega gorąco. Po jeziorze pojechaliśmy na jakieś zakupy, kupić coś do jedzenia. W tej chwili nasz obóz wygląda tak. Jak widzicie, już się troszeczkę uporządkowało. Wiecie co, nie zapalamy światła. Zapaliłem je na chwilę i zleciało się mega dużo muszek i mega dużo komarów. Kamera już troszeczkę słabo chwyta, ale jest jeszcze całkiem widno. Tutaj Justyna gotuje nam makaronik. W środku Maja je kolację. Teoś już śpi na swoim łóżeczku. Także do zobaczenia do jutra. Na razie.
Cześć.